No to cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny filmik. Dzisiaj będzie znowu analiza partii Roberta Fischera z jego książki Moich 60 pamiętnych partii. Partia bardzo ważna, słuchajcie, bardzo prestiżowa. Grana w 1960 roku, Fischer białymi, jego przeciwnikiem grającym czarnymi będzie Michał Tal, ówczesny mistrz świata w szachach. I mało tego, partia ta była grana na olimpiadzie we wschodnich Niemczech i to był bardzo prestiżowy pojedynek, no bo wiadomo, 1960 rok, Ameryka kontra Związek Radziecki. I słuchajcie, tylko przypomnę, że główne założenie jest takie w tych moich analizach partii Fischera, że nie używam silnika komputerowego, więc popełniam błędy. Jeżeli taki zauważycie, znaczy no niespecjalnie popełniam błędy, ale po prostu mogę się pomylić, bo jestem tylko człowiekiem, nie maszyną. Jeżeli zauważycie jakiś błąd w mojej analizie, w moim opisie, to śmiało pisać. Przyjmuję na klatę. Dobra, zaczynamy. Słuchajcie, Fischer białymi, jak to Fischer gra E4. I w tej partii grający czarnymi Tal wybiera E6, obrona francuska. Fischer drugim pionkiem zajmuje centrum. Obrona francuska po raz kolejny w poprzednim odcinku z nagraniem partii Fischera też była obrona francuska. Dzisiaj będzie troszeczkę podobnie, ale inny wariant. Zobaczymy. No jak to w obronie francuskiej czarne ustawiły pionka na E6, żeby zagrać D5. Teraz ten pionek się tu broni. I Fischer w obronie francuskiej najczęściej grał posunięcie skoczek C3. To był jego ulubiony ruch, taki główny wariant. O innych tych wariantach debiutowych trochę więcej opowiadałem w poprzednim odcinku, więc tutaj nie będziemy się nad tym jakoś długo skupiać, bo partia będzie bardzo ostra, szalona i w ogóle nie wiem, czy podołam tej analizie, ale spróbuję. Dobra, Tal gra goniec B4, czyli znowu główny ruch. Związuje nam tutaj tego skoczka i w ten sposób atakuje pionka E4, no bo skoczek go przed chwilką bronił, a teraz jest związany. Fischer wybiera E5, czyli zamyka tutaj pozycję w centrum, żeby ten pionek już nie był pod biciem. Centrum się blokuje. O tych blokadach w centrum też opowiadałem w poprzednim odcinku, więc jedziemy dalej. Fischer gra C5, czyli główny ruch. Zaczyna się akcja, jakaś akcja w centrum, kontakt między pionkami, pionki się atakują. I Fischer gra tutaj to posunięcie A3, o którym też opowiadałem w poprzednim odcinku, czyli atakuje tego gońca, zachęca do zbicia i zepsucia struktury pionowej. I taką właśnie partię oglądaliśmy ostatnim razem, kiedy czarne zbiły tutaj tego skoczka na C3. O tym była analiza poprzedniej partii. I tutaj zbaczamy na inne tory. Tutaj grający czarnymi Tal wybrał to drugie posunięcie, czyli wrócił się gońcem na A5. Zostawia sobie tego gońca czarnopolowego, żeby była jakaś przeciwwaga dla czarnopolowego gońca białych. No i tutaj główny ruch, najczęściej polecany, najczęściej grany, to jest posunięcie B4. Ostre. Szalone. Taka będzie ta partia. Robi się od razu awantura, no bo tu jest już dużo bić, jest atak na tego gońca. I tutaj to oczywiście są jeszcze warianty debiutowe, to wszystko ci zawodnicy topowi mają nauczone, no bo nawet ja wiem, że tu się gra B4, no to oni tym bardziej, jeśli już ja wiem. I tutaj czarnymi Tal gra C bije D4, bije tego pionka.
Bicie tego pionka jest słabsze, to też ja wiem, ale nie do końca wiem dlaczego. Dlatego pomagam sobie w tej analizie i wspomagam się notatkami, komentarzami i wariantami, które Fischer zamieścił w książce. I tutaj piszę, że po tym posunięciu najlepszy ruch dla białych to jest skoczek na B5 i białe tutaj nie boją się jakiegoś takiego szacha, bo wtedy wystarczy zagrać posunięcie C3 i ten pionek na A3 zaraz zostanie odzyskany. A kiedy białe zdobędą, postawią tutaj gońca, to ten goniec będzie bardzo, bardzo mocno pracował po tej diagonali. Jeszcze w połączeniu z tym skoczkiem białe są bardzo zainteresowane tym polem D6. I tutaj Fischer nam pisze, że to jest bardzo dobra pozycja dla białych. Białe tu mają przewagę, mają od początku gry taką inicjatywę. Więc tak w partii nie było. Tal to pewnie na pewno też to wszystko wiedział, że lepiej jest zbić tego pionka, tego centralnego. To też tak troszeczkę jest w szachach, że na początku gry ważniejsze są te centralne pionki, no bo teraz na przykład bijąc tego pionka dużo słabszy jest ten biały pionek, żaden kolega pionek go nie broni, więc centralne pionki są ważniejsze na początku gry, natomiast później w końcówkach to się często potrafi zmienić, że większą rolę, większe znaczenie mają te boczne, skrajne pionki. Dobra, wracamy do partii. Tal tutaj zbił, skoczek jest pod biciem, goniec jest pod biciem, zaczyna się taka mała awantura, bo Fischer nie bije gońca, ani nie ucieka skoczkiem, tylko gra sobie hetmanem na G4. I o co tutaj chodzi? Bardzo często w tych pozycjach, w tych wariantach, kiedy we francuskiej, kiedy goniec wychodzi i albo się tam cofa, albo sobie tutaj zbija na C3, no to nie ma go już na polu F8, a to znaczy, że nikt nie chroni pionka G7. I często białe Nie tak, nie tak, nie tak. Białe próbują to wykorzystać w ten sposób, że idą tu hetmanem na G4, spytać się czarnego, tak jakby, ej słuchaj, jak ty zamierzasz tego pionka teraz tutaj bronić, tak? Przez przypadek mi się zagrało G6. Można tak czasami by obronić tego pionka, ale to powoduje, to jest kiepski ruch, bo to powoduje, że tutaj powstają takie dziury po czarnych polach, a ten goniec już tam jest przygotowany, żeby gdzieś tam później wchodzić. Więc tutaj w partii będzie zagrane posunięcie skoczkiem na E7. Natomiast Fischer przytacza w książce też taki wariant, co by było, gdyby czarne królem broniły. Czasami tego pionka można bronić królem, natomiast tutaj Fischer pokazuje taki wariant, że on wtedy zamierzał zbić tego gońca, no i wziął figurę, więc czarny nie ma wyboru, musi odbić figurę. I teraz ruch, idea, którą może kojarzycie z poprzedniego odcinka, z partią Fischera, że ruch A4 Fischer pokazuje. No i znowu chodzi o to, że ten goniec się ustawi tutaj, a tam już jest czarny król i białe od razu fajnie mają bardzo fajnego gońca i jakieś tam szanse na atak. Więc tak w partii nie było.
W partii zagrany został ruch skoczkiem na pole E7. I tutaj ciekawostka mała dla Was. Przygotowałem takie zdjęcie, które znalazłem w internecie, dokładnie z tej partii i dokładnie z tego momentu. To jest moment, kiedy czarny skoczkiem z G8 pojedzie na E7. Tylko teraz muszę pomyśleć, jak ja to mam zrobić, żeby Wam pokazać to zdjęcie. Tak, o, udało się. Mam nadzieję, że się udało. Mamy zdjęcie dokładnie z tej partii, dokładnie to jest ten moment, kiedy Tal, siedzący po prawej stronie, gra czarnymi figurami, łapie teraz skoczka na G8 i pójdzie na E7. Po lewej stronie Fischer. Fischer w tym miał 17 lat. Tak moje wrażenie, że dosyć dojrzale wyglądał, nie? Jak na 17-latka. Także taka ciekawostka z mojej strony. Zdjęcie z tej partii. Ja to taki czepialski trochę jestem, ale co jeszcze zauważyłem na tym zdjęciu, że Tal ma na dole tam podpis Michael Tal, czyli imię, nazwisko, natomiast Fischer to jest tylko Fischer, nie ma Roberta Fischera. Moim zdaniem powinno to być tak, że obaj mają imię i nazwisko, albo obaj tylko nazwisko, ale partia była grana we wschodnich Niemczech, może to jest odpowiedź na tą zagadkę. Dobra, tyle z tego zdjęcia, teraz muszę je tutaj klik. Wracamy do partii, czyli Tal gra skoczkiem na E7. Moment, który widzieliście na zdjęciu. No i teraz co się dzieje? Teraz już Fischer bije tego czarnopolowego gońca. No to Tal odbija też figurę, nie? <clears throat> Żeby było porówno. Fischer hetmanem na G7. Włamał się tamtym hetmanem. Jest atak na wieżę, więc wieża musi uciekać. Wieża ucieka, tutaj jest broniona przez skoczka, wygania tego hetmana, więc hetman sobie zbija kolejnego pionka. Białe zabrały dwa pionki, są zadowolone, ale czarne też są w miarę zadowolone w tych pozycjach, bo ta ich wieża już pracuje, skoczek jest rozwinięty, jeszcze mają ruch, w którym grają skoczkiem na C6. I białe mają w tym momencie pionka więcej, ale to jest słaby pionek, bo tutaj jest zdwojony pionek. W dodatku ten pionek na A5 zapowiada się, że długo nie pożyje, bo już jest na celowniku od dwóch czarnych figur. I popatrzcie, czarne mają już wyprowadzone trzy figury, można powiedzieć, a białe hetmana. Znowu mi coś tu przeskakuje, sorry. Białe hetmana, a hetmana na początku gry nie powinniśmy tak szybko wyprowadzać, nie? Co się dzieje dalej? Patrzymy. Słuchajcie, teraz Fischer robi ruch zgodnie z zasadą, którą staram się lansować tutaj na kanale szachowym. Jak nie wiesz, co robić, to rozwijaj figury. Mamy początek gry, trzeba rozwijać figury. Gra skoczkiem na F3. W książce napisał ciekawą rzecz, że myślał też, czy jest możliwe zagranie posunięcia F4, które bardzo fajnie umocniłoby tego pionka na E5. Nie byłoby problemu z tym pionkiem, ale Fischerowi się to nie podobało, to posunięcie, ponieważ on widzi też to, że teraz ten goniec białych będzie zablokowany przez tego pionka i to mu się nie podoba bardzo. I widzi jeszcze to, że osłabiają się czarne pola w obozie białych.
Bo jak pionek stał tutaj, no to jeszcze kontrolował te pola. Na razie nie widać sposobu, żeby czarne mogły jakoś wykorzystać słabość, osłabienie tych dwóch pól, a Fischer to widzi. Tak jakby umysł arcymistrza, mistrza świata, nawet tutaj nie konkretnymi wariantami, ale widzi to, że za jakiś czas być może ten pionek tu się pojawi, może zacznie gdzieś tu skoczek przełazić i nagle okaże się, że na E3 jest dziura. Bo żaden biały pionek już nie jest w stanie tego pola kontrolować. To są trudne rzeczy. Łatwiejsza jest moja zasada. Jak nie wiesz, co robić, to rozwijaj figury. Poszedł skoczkiem na F3. W ten sposób sobie to wytłumaczyliśmy. I Tal gra hetman C7. Wydaje mi się, że logiczny, zrozumiały ruch, no bo wiadomo, że czarne już nie zrobią krótkiej roszady, będą musiały robić długą roszadę, więc po prostu się do tego przygotowują, nie? Za chwileczkę będzie wychodził goniec, ostatnia figura lekka do wyprowadzenia i król chce zrobić długą roszadę, dlatego hetman C7. A dodatkowo jeszcze hetman tutaj przecież bierze na celownik wspólnie ze skoczkiem ważnego pionka E5. Popatrzcie, mógł bić pionka na A5 za darmo, a nie zbił. Nie zawsze bicie jakiegoś słabego pionka jest dobre. Tutaj Tal widzi ważniejsze rzeczy. Hetman potrzebny mu jest na C7. Biały gra gońcem na B5. Rozwija kolejną figurę. Niby fajnie. W dodatku robi związanie. Też fajnie. Skoczka związał. Ale pamiętajcie o tym zawsze, że jak jedziemy kimś do ataku i coś atakujemy, to też coś przestajemy bronić. Teraz goniec już nie broni pionka na G2 i czarne mogły go bić za darmo tego pionka, a nie biły. Nie chciały. Fischer to tłumaczy tak, że gdyby ta wieża pojechała do ataku, no to fajnie, że zbija pionka, ale król tam się robi taki odsłonięty. Nie da się tego od razu wykorzystać, bo jak damy szacha, to ta wieża spokojnie wróci do obrony, ale pokazał teraz taką ciekawostkę, że najpierw białe mogłyby tą wieżę pogonić królem i jeżeli ona ucieknie, to uruchomią białe swoją wieżę. Wymiana wież, jeżeli nastąpi, to wtedy czarny król może mieć kłopoty z powodu braku tej wieży czarnych. Że zaraz tu wyjedzie biały hetman i taki nieprzyjemny szach. Gdyby białe miały, czarne, przepraszam, miały gońca na D7, to zdążyłyby zrobić długą roszadę, ale nie ma tego gońca jeszcze. Więc tak w partii nie było. Cofamy. To, co by było, gdyby. Tutaj Tal nie bije tego darmowego pionka. Znowu, tak? Znowu nie bije darmowego pionka. Są w szachach ważniejsze rzeczy. Na początku gry jest to rozwój figur. Więc panowie rozwijają. Białe robią roszadę, czarne robią roszadę. No i została ostatnia lekka figura do rozwinięcia, goniec na G5 wyszedł. No i w tym momencie moglibyśmy pomyśleć, uznać, że zakończyła się ta pierwsza część fazy gry w szachy, czyli zakończył się debiut, białe i czarne rozwinęły swoje figurki, roszady zrobione. No i słuchajcie, teraz zaczyna się walka. I ta walka tutaj w tej partii będzie naprawdę ostra i szalona.
Od razu się zaczyna. Ja bym tu pewnie myślał o jakichś takich spokojniejszych ruchach, gdybym grał czarnymi. Wieża H8 wygląda logicznie, bo atakujemy hetmana. On oczywiście ucieknie, tak? Tu nie liczymy na to, że tego hetmana zdobędziemy, tylko że drugą wieżę sobie ustawię na G8, schodzę ze związania i będę miał tak dwie fajnie ustawione wieże do atakowania. Tal tak nie zagrał, widocznie jest jakiś powód, może po prostu bicie pionka kolejnego. W dodatku musimy teraz bronić skoczka czarnymi. No więc nie po to się oddaje pionka, żeby później bronić skoczka. Tal zagrywa inaczej. O, przepraszam, za bardzo cofnąłem. Fischer poszedł gońcem na G5. Tal zagrywa łupniaka. I tu się zaczynają robić szalone rzeczy, które trudno będzie w ogóle komentować, tłumaczyć, o co chodzi, bo trudno to zrozumieć. Zaczyna się awantura. Awantura wynika z tego, że bardzo dużo figur zaczyna tutaj wzajemnie na siebie patrzeć, nie? Że ten goniec patrzy na skoczka, że te skoczki na siebie patrzą, atakują się nawzajem, o to mi chodzi, tak? Że gońce tu na siebie patrzą, że hetman celuje w wieżę i w pionka. Jest bardzo dużo ataków i to znaczy, że pozycja jest bardzo ostra. Jak sobie radzić w takich pozycjach? Słuchajcie, to są pozycje, gdzie trzeba bardzo dużo liczyć wariantów, niestety. Tak, tu nie da się tak prosto sobie pomyśleć pozycyjnie, strategicznie, co bym chciał zrobić, gdzie może jakaś słabość albo jakieś poprawianie figur, tak jak ostatnio w którymś odcinku strategicznym nagrywałem, pokazywałem. Nic z tych rzeczy. Tu jest na ostro, tutaj trzeba liczyć i jak liczycie tego typu pozycje, to w pierwszej kolejności można sobie tworzyć taką mapę ruchy kandydaty. O jakich ruchach należy tutaj myśleć? Na pewno o zbiciach. Mamy zbicie tu, mamy zbicie tu, mamy zbicie tu. I popatrzcie, to są już trzy posunięcia, o których teraz powinniśmy pomyśleć. I mało tego, musimy jeszcze, słuchajcie, pomyśleć nad konsekwencjami, nad tym, co się wydarzy po każdym z tych ruchów. Czyli tak, na przykład jeżeli patrzę na pierwszy ruch, bicie tu, to bicie mi się nie podoba dla białych. Może przestawimy, nie? Będzie łatwiej, że jak białe zbiłyby tutaj, to czarne mają wtedy takie posunięcie. I tutaj działa teraz ta wieża, więc białe nie mogą bić skoczka. I król musiałby uciekać. I tu są tarapaty dla białych. I teraz prawdopodobnie po posunięciu wieża H8 już jest koniec gry, bo tu jest atak, tu jest atak, tu jest atak. I białe tu na tym punkcie H2 przegrywają. Tak to wygląda. Natomiast tak, czyli miałem trzy ruchy kandydaty, tak? Bicie, bicie, bicie. Pierwszy tak jakby już odrzuciłem, to mi się nie podoba. Po prostu policzyłem jakiś tam wariant, 2-3 ruchy i zrobiłem ocenę pozycji. Że przegrywam, no to odrzucam ten ruch, bicie gońcem, patrzę na pozostałe, bicie, bicie.
No ja bym tu na pewno zbił, myślę, że bym zbił tu. Ponieważ to jest z szachem i tak jakby pozbywam się kłopotu tego, że ten goniec patrzy na tego gońca, nie? Tak jakby upraszczam sobie sprawę. Natomiast Fischer tu nie upraszcza, Fischer bije tego. Łup. I w tym momencie białe zbiły, białe mają figurę więcej, ale dalej jest ostro, bo to jest podbiciem, to jest podbiciem i to jest podbiciem. Czyli białe mają figurę więcej, ale trzy ich figury są podbiciem. Dlatego wcześniej bym zbił tutaj, bo byłby jeden mniej podbiciem, nie? To takie prymitywne myślenie. Byłoby prościej troszeczkę. No i co robi Tal? No też miał na pewno trzy ruchy kandydaty, też liczył jakieś te warianty. No i wybrał tu. Nie będziemy może jakoś tak bardzo przedłużać. Popatrzmy na tą awanturę, co się tu działo. W figurach się wyrównuje. Natomiast teraz dalej są te figury pod biciem. Tu pod biciem, tu pod biciem, tu pod biciem. Raczej nie ma co uciekać wieżą, bo jak uciekniemy wieżą, to on nas tu po prostu zbije. I białe mają figurę mniej. Chociaż w takich pozycjach trzeba wszystko dokładnie sprawdzać, czy tu jeszcze czegoś nie ma. Tu są jakieś niespodzianki, ale to raczej nie będzie działało. Więc nie ma co uciekać wieżą. Fischer znajduje inne posunięcie skoczkiem tu. Łup. Ucieka tym skoczkiem, który był pod biciem. W dodatku broni sobie teraz tego gońca i w dodatku atakuje tą wieżę. Tal bije wieżę. Tutaj pewnie były inne ruchy. Zawsze są inne ruchy. Kandydaty do pomyślenia. Bo może po prostu uciekać wieżą. Czasami się tak robi, tak? Wieża z podbiciem. No to uciekam wieżą, a twoja zostaje pod biciem. I tu nie wiadomo, co się dzieje, jest awantura. Tam trzeba sprawdzać różne dziwne, dzikie ruchy. Na przykład przyszedł mi do głowy taki ruch. Nie wiem, czy on jest dobry, pewnie nie. Ale to jest szach. A pomysł jest taki, że jak on mnie tu zbije, to wchodzę gońcem tu z jakimiś widełkami. W figurach jest porówno. Natomiast to jest podbiciem i to jest podbiciem, tak? Jeżeli hetman sobie gdzieś ucieka, tu, a może tu, tu wygląda dobrze, bo nie może mnie bić, bo ginie hetman. To jest podbiciem, a zaraz wieża pójdzie tu. To, co było przed chwilą, tak? I punkt H2. Widzicie, ostra pozycja, jeden błąd. Jak ja to w ogóle zrobiłem? Aha, zrobiłem. Czyli ten ruch na pewno jest zły. On po prostu nie przechodzi. Tak mi się wydaje. Także ruch wieża F8 może był w grze, w stawce. Natomiast Tal wybiera inaczej. Goniec bije na F1. Łup. Wziął wieżę. No to Fischer też wziął wieżę. W figurach jest porówno, ale dalej jest okropne zamieszanie. Kto ma ruch w ogóle? Czarny, tak? Tu znowu jest pod biciem. Skoczek jest pod wielokrotnym biciem. I można by też na przykład znowu, tak? Znowu mamy te ruchy kandydaty. To, o czym trzeba myśleć, liczyć warianty. Czy tu, Czy... Coś mnie dzisiaj, sorki, nie słuchają te strzałki. Czy tu, czy po prostu wrócić się gońcem. Wieża G5 jest zagrane w partii. To wygląda najlepiej w tej dzikiej pozycji, ponieważ wieża już się ustawia do ataku. A skoczek wygląda, że stamtąd nie wyjdzie, ale wychodzi od razu. Wychodzi i to z widełkami. Na hetmana i na wieżę. No i co się dzieje dalej? Wieża na G2 idzie. Łup, szach. Czyli znowu tak, są widełki. Jedna z tych figur ucieka od bicia, a zaraz ucieknie druga. Białe nie mają teraz czasu na bicie, bo jest szach, ale teraz jest szalony ruch zagrany przez Fischera. Co byście tu zagrali? A trochę podpowiedziałem. No bo naturalnym, logicznym ruchem, niewiele myśląc, nie myśląc, odruchowo zagrałoby się król F1. Fischer w książce pisze, że ten ruch jest bardzo, bardzo zły, że przegrywa. I zagrał królem tu. Dlaczego to jest złe? Bo czarne zagrałyby wtedy tu. Znowu ten punkt H2. Atak na hetmana. Ten też jest pod biciem. Biały nie może tutaj bić, bo czarne zbiją hetmanem i wygrywają. Natomiast gdyby białe zbiły hetmana, to czarne biją hetmana i białe nie mają teraz jak obronić. Dwie groźby są. Bicie skoczka albo wjazd wieżą tu i ginie biała wieża. Więc czarne wygrywają. Po takim, <clears throat> wydaje się, naturalnym, logicznym ruchu bicie. Natomiast nie można bić. Żeby zauważyć to, że nie można bić, trzeba w szachach liczyć te warianty. I Fischer na pewno liczył doskonale. Zagrał król H1. No to teraz tak, hetman jest pod biciem, więc trzeba zwiewać hetmanem. Goniec też jest pod biciem, no ale hetman ważniejszy. Fischer idzie na E, przepraszam, Tal idzie na E5. Taka centralizacja hetmana. Przed chwilą skoczek atakował hetmana, teraz hetman atakuje skoczka. No ale białe grają wieża bije F1. Wyrównuje się liczebność, ilość figur. Wieża została pod biciem. Ruch czarnych. Za bardzo nie ma gdzie tą wieżą uciekać. Tu jeszcze skoczek jest teraz pod biciem, nie? No i Tal znajduje takie rozwiązanie. Bicie, skoczka. Fischer wziął wieżę. I słuchajcie, partia kończy się remisem po posunięciu hetman G4. Po prostu biały król nie będzie miał się gdzie schować od tych szachów. Jeżeli pójdzie na H1, to szach. Wracasz, szach. Wieczny szach, partia zakończona remisem. Strasznie wielka awantura, bijatyka i szalona partia ostra. Kończy się remisem przez wieczny szach. Tak też się często w szachach zdarza. Bardzo możliwe, tak sobie myślę, że Oni chyba, na pewno żaden z nich nie chciał przegrać takiej ważnej, prestiżowej partii, więc tego remisu być może obaj byli zadowoleni gdzieś tam. I jak kilka ruchów wcześniej, obliczając te warianty, widzieli, że tutaj gdzieś pozycja kończy się remisem, to kto wie, czy obaj gdzieś tam odruchowo w tym kierunku nie szli. Nie wiadomo, tego się nie dowiemy, to takie moje gdybanie, zgadywanie. Dobra, tyle na dzisiaj, tą partię chciałem Wam pokazać. Partia trudna, przez to, że taka ostra, takie partie są trudne. Trudno jest policzyć te wszystkie warianty, dokładnie to zrozumieć, o co tam chodzi. Ale takie partie w szachach też nam się zdarzają, takie partie też trzeba umieć grać. Dobra, tyle na dzisiaj z mojej strony. Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik i partie się Wam podobały. Do następnego razu. Pozdrawiam. Cześć.